Siema, witajcie w Bujdach na Resorach. Wprawdzie nikt nie narzekał, ale no, w opisie kanału podałem, że będą klasyki, że będą graty, że będą pierdolniki i co, jak na razie same ładne, zadbane, wychuchane auta. Więc dzisiaj będzie prawilny grat. Grat to tyle fajniejszy, że mój. O! Powiem szczerze, traciłem już wiarę, że ten moment w ogóle kiedykolwiek nastąpi. Już nawet przymierzałem się, tym bardziej, że jest tak w okolicach 1 listopada, co widać pewnie też po pogodzie, do wyprawienia temu autu pogrzebu. No ale jest, udało się. Nawet dzisiaj, jak tu jechaliśmy na nagrywkę, to postanowił trochę przykaprysić. Włożyłem kluczyk do stacyjki i kompletnie nic się nie wydarzyło. To znaczy zaświeciły się kontrolki, ale rozrusznik nie zakręcił w ogóle. Natomiast pomogła stara terapia rozruszników, czyli popukanie w niego kijem. No i zaburzył. Jesteśmy na miejscu, możemy trochę o nim pogadać. Ponieważ jest to <laughs> mój własny samochód, to rozmowa z właścicielem będzie polegała na rozdwojeniu jaźni. Będę rozmawiał sam ze sobą, ale to za chwilę. Na początek opowiem Wam trochę o historii samego modelu, bo ona też jest dosyć ciekawa. Być może nie byłoby tego samochodu, albo może byłby inny, albo powstałby później, gdyby nie Lee Iacocca, czyli ten słynny pracownik Forda, który wymyślił Forda Mustanga. W pierwszej połowie lat 70. Iacocca wymyślił samochód wielkopojemny. To Amerykanie to określili jako garageable van, czyli van, którego można wstawić do zwykłego osobowego garażu. No bo oczywiście mikrobusy, takie nazwijmy staroświecko, były w Stanach już znane wcześniej, to przecież żaden nowy pomysł. Nawet przecież w Europie też takie samochody były. Powiedzmy, że dla Amerykanów takim właśnie kompaktowym busem czy vanem były osobowe odmiany Volkswagena Transportera chociażby. No ale w latach 70.
Iacocca wymyślił, że można by zrobić taki samochód trochę inaczej. Przede wszystkim nie na podzespołach dostawczaka i z wnętrzem, które jednak będzie bardziej przypominało samochód osobowy pod względem wyposażenia, takiego ogólnego klimatu, komfortu, który tam panuje, żeby jednak jak się wsiada, to żeby nie było czuć, że się jedzie z blaszakiem, któremu wstawiono siedzenia. No i powstał, to chyba nawet nie był jeżdżący prototyp, wydaje mi się, że to było tylko takie studium stylistyczne ze sklejki i patyków, ale wierchuszka Forda stwierdziła, że to nie ma większego sensu, tym bardziej, że w 73 roku uderzył kryzys paliwowy i oni postanowili jednak skupić się na tych modelach, które były już sprawdzone, które były popularne, co najwyżej je trochę zmniejszyć, no i pójść w to, co jest sprawdzone, a nie eksperymentować. No i projekt trafił do szuflady. Jakiś czas później Iacocca został zwolniony z Forda i przeszedł za miedzę do Chryslera, gdzie wyciągnął z szuflady ten swój pomysł, a że Chrysler był w takim momencie, nie pierwszy raz w swojej historii, nie ostatni, że potrzebował sukcesu jak ryba wody, no to stwierdzili, dobra, zróbmy to i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wyszedł Voyager i resztę tej historii już znacie. No, ponieważ vany Chryslera okazały się wielkim hitem, no to oczywiście Ford i General Motors natychmiast doznały incydentu kałowego i stwierdziły, że kurde, to jednak Iacocca miał rację, trzeba to też zrobić. No więc zaczęli robić coś trochę na prędce. Ford wymyślił Aerostara, General Motors zrobiło Chevroleta Astro, który jednak z charakteru był taki jednak trochę dostawczakowaty. I dopiero w połowie lat 80. zaczęto pracę nad takimi vanami z prawdziwego zdarzenia, zrobionymi zupełnie od podstaw. Zaczęło się bardzo obiecująco, bo w 86 roku przedstawiono wizję vana przyszłości, bardzo futurystyczną. Były unoszone tylne drzwi, co wtedy było w ogóle jakimś kosmosem. Była konsola NES na pokładzie, to dinozaury w moim wieku i tacy około będą kojarzyć. Nintendo Entertainment System, to tak jakbyście dzisiaj mieli samochód z PlayStation albo Xboxem fabrycznie. I to był rok 86. Ponieważ koncept został dobrze przyjęty, to General Motors stwierdziło, że dobrze, w takim razie będziemy to produkować i w 89 roku pojawił się na rynku gotowy pojazd. No oczywiście jak to u General Motors, szkoda by było produkować takie fajne auto tylko pod jedną marką, więc oprócz Pontiaca Trans Sporta powstał jeszcze Chevrolet Lumina APV, czyli vanowata wersja zwykłego Chevroleta Luminy, tak jakby, i Oldsmobile Silhouette, taki jednak trochę bardziej grzybowy od tych pozostałych, bo miał skórzaną tapicerkę jako pierwszy z nich dostępną, fornir na nadwoziu i tak dalej. W wersji ze znaczkami Buicka czy Cadillaca nie przewidziano.
No i okazało się, że jednak może klienci wcale się nie rzucają aż tak bardzo na ten samochód. Nie okazał się on wcale jakimś większym, wielkim hitem, no bo z jednej strony był bardziej ugrzeczniony niż ten koncept z 86 roku, a z drugiej strony był jednak trochę zbyt futurystyczny jak na przełom lat 80. i 90. w Stanach, więc ci grzybowi nabywcy, przyzwyczajeni do samochodów, które miały nadwozia wyglądające jak prostopadłościany o różnych wymiarach, poskładane w jakieś większe bryły, no jednak niekoniecznie chcieli jeździć czymś tak ultranowoczesnym, co wyglądało jak jakiś import z Japonii albo z Europy. Przecież trzeba kupować to, co amerykańskie. To tyle, jeśli chodzi o wygląd tego auta. Natomiast pod spodem jest jednak dosyć konwencjonalnie, no bo nadwozie jest z polimerowego tworzywa sztucznego, więc fajnie, bo jest odporne na kolizję z małymi prędkościami. Oczywiście jest odporne na korozję, ale pod spodem jest rama nośna, także ten samochód nie jest w środku aż tak pojemny, jak mógłby być, gdyby była to samonośka, bo podłoga jest dosyć wysoko. Także jest to podłoga płaska, bo tylko z przodu pod deską rozdzielczą i tam powiedzmy dochodzi to do przednich foteli, tam jest taki niewielki tunel środkowy, no ale potem już jest płasko i można tę przestrzeń sobie zagospodarowywać, jak się chce. No i pod maską też jest trochę muzeum. Tu warto powiedzieć o tym, że były w ogóle trzy wersje silnikowe tego samochodu, o tym za moment. I jeszcze chciałbym taką uwagę zrobić dla młodszych widzów, bo może ten tytuł niewiele Wam mówi. Napisałem, że ten samochód to jest mój własny prasolot, tylko co to jest właściwie prasolot do jasnej cholery? W Stanach ten samochód był nazywany DustBuster, bo kojarzył się nabywcom z takimi popularnymi akumulatorowymi odkurzaczami. I faktycznie, jak spojrzeć na niego z boku, to trochę tak wygląda, ale mnie się on kojarzy również z żelazkiem, tym bardziej, że żelazko też jest metalowe od spodu, a plastikowe z zewnątrz i ten samochód też, no bo rama jest oczywiście stalowa, cynkowana, także jak nie było żadnego dzwona, to ona jest trwała. No a nadwozie, tak jak mówiłem, jest z tworzywa sztucznego. No ale wracając. Był kiedyś dla starych ludzi, takich jak ja i jeszcze starszych, taki polski komiks o Tytusie, Romku i Atomku. I oni w swoich przygodach podróżowali różnymi fantastycznymi pojazdami, niektóre wyglądały jak wielka trąbka, inne jak wielki syfon i tak dalej. No i zgadliście, mieli też pojazd, który wyglądał jak wielkie żelazko i nazywał się właśnie Prasolot. Dlatego właśnie ja na ten samochód tak mówię, zresztą mam już wydrukowane naklejki, które trafią tutaj po jednej i po drugiej stronie na błotniki tuż przed przednimi drzwiami. Dwa prasoloty skierowane dziobami do przodu, tylko to jeszcze trochę, no bo ponieważ jest to na razie typ grata, a nie takiej uczciwej zabawki wychuchanej na niedzielę, no to potrzeba mu jeszcze trochę miłości, trochę detailingu, więc nie ma sensu jeszcze tego naklejać, żeby potem trzeba było to rwać.
Jeżeli lubicie także czytać o klasycznych i zabytkowych samochodach i motocyklach, polecamy Wam prenumeratę miesięcznika Automobilista. Znajdziecie w nim rzeczowo napisane historie bardziej i mniej znanych modeli oraz porady dotyczące napraw i zakupu. Dzięki prenumeracie dostaniecie pismo do skrzynki na listy lub paczkomatu bez konieczności chodzenia do salonu prasowego, w dodatku taniej. 12 numerów w cenie 8. Link macie w opisie, a teraz wracamy do naszej opowieści.
Na rynek amerykański przygotowano dwie V6. No bo wiadomo, Amerykanie w tamtym czasie w zasadzie nie uważali niczego mniejszego niż sześciocylindrowe, chyba że do jakiegoś takiego motoryzacyjnego planktonu dla ubogich. Natomiast V8 w takim samochodzie, no to już jednak byłoby za dużo, więc na rynek amerykański przygotowano V6 o pojemnościach 3.1 i 3.8. Ta 3.1 to była w warunkach amerykańskich bardzo nowa konstrukcja, bo to był silnik wprowadzony do produkcji w 1980 roku. No wadą tego silnika była jego dosyć niska moc, 122 konie mechaniczne zdaje się. I ten silnik łączono ze skrzynią automatyczną, która miała zaledwie 3 przełożenia, więc jeżeli mieszkało się gdzieś na obrzeżu miasta, jeździło do pracy autostradą, no to jeszcze biorąc pod uwagę ograniczenia federalne prędkości w tamtych latach, powiedzmy, że mogło to mieć jakikolwiek sens. Natomiast jeżeli się chciało mieć w tym aucie jakieś osiągi, tym bardziej, że Pontiac ten samochód reklamował jako pojazd sportowy dla całej rodziny, no to jednak warto było postawić na ten silnik 3.8, który ma 175 koni i jest łączony ze skrzynią, która również ma 3 biegi, ale jeszcze ma nadbieg, więc realnie ma 4. Więc wtedy to auto rzeczywiście jakoś jeździ. No i gdyby szukać dla siebie dzisiaj transporta, to ja bym oczywiście stawiał właśnie na ten silnik 3.8, wiem, bo sam mam taki. Raz, że fajnie brzmi, jest charakter Amerykana, bo ma automat z dźwignią zmiany przełożeń za kierownicą, no i ma naprawdę fajne, charakterystyczne brzmienie. Powiem Wam, że wcale V8 do takiego auta nie jest konieczna, bo to V6 bardzo przyjemnie brzmi. W sumie nie słyszałem nigdy na żywo, jak pracuje ten silnik 3.1. Jestem ciekaw, jakby to było, no bo tak jak mówiłem, tamten jest w miarę nowoczesny. Kiedy wprowadzano ten samochód na rynek, to ten silnik miał konstrukcyjnie około 10 lat dopiero. Natomiast ten silnik tutaj to jest takie typowe amerykańskie muzeum, bo to jest silnik, który został wprowadzony, zdaje się, przez Buicka na początku lat 60. i przez wiele, wiele lat oczywiście go modyfikowano, od gaźnikowca przez pewnie jakiś tam prymitywny jednopunkt. Tu jest już wielopunktowy wtrysk paliwa. Oczywiście w dalszym ciągu jest to samochód z kategorii może nie jest szybki, ale za to dużo pali, no ale przy 30-letnim wozie takim trochę do zabawy, umówmy się, że nie ma to jakiegoś szczególnego znaczenia. A, to pewnie chodzi o kaucję, bo tam teraz wszedł ten system kaucyjny czy coś. Tak, to pewnie o to chodzi. Ale skąd oni wiedzieli już w 95 roku? <laughs> Dużo kaucji. I tu, no tu.
Tu. Strasznie drogi musiał być ten samochód, za wszystko kaucję brali. Washer fluid only. Nie nalewaj tu oleju, rozumiesz? Never open hot, czyli jak masz gorączkę, to nie otwieraj. No i trzeba jeszcze wspomnieć o odmianie europejskiej, bo General Motors próbowało ten samochód pchać na europejski rynek przez pewien czas. On był, zdaje się, dostępny w salonach Opla. To jest zresztą też egzemplarz europejski, tylko właśnie z tym dużym silnikiem, poliftowy. Lampy zostały takie jak były, a zmieniono zderzak i tu jest zderzak taki jak był w tych przedliftowych egzemplarzach Oldsmobila Silhouette. No dobrze, ale wracając do silnika, no to właśnie w egzemplarzach europejskich, żeby były może bardziej oszczędne, montowano czterocylindrowy silnik 16-zaworowy o pojemności 2,3 litra, łączony z ręczną skrzynią biegów, której dźwignia wyglądała jak wielkie, wiecie jak miał na imię ten starszy Baggins? Bilbo. No to wyglądało jak to, co brzmi trochę jak Bilbo. Tak, no i ten silnik miał osiągi tak gdzieś pomiędzy tym 3.1 a 3.8, bo osiągał 147 koni, natomiast on nie uchodził za zbyt udany, przegrzewał się i ogólnie z takim autem radził sobie dosyć przeciętnie, więc jeżeli marzy Wam się transport i jako pierwszego traficie akurat takiego właśnie czterocylindrowca, bo takich jest w sumie chyba w ogłoszeniach w Europie najwięcej, to powstrzymajcie się jeszcze przez moment, poszukajcie sobie egzemplarza z V6, myślę, że będzie warto. Bujdy na resorach? A co to jest za gówno? A to jest ten taki badziewny kanał, co to ten taki bieda motobieda prowadzi. Tak, okej. Jak miałem lat naście, zacząłem zbierać katalogi Samochody Świata i Nowy Autokatalog. Były takie dwa wydawnictwa w Polsce. Pod koniec roku zawsze zaczynałem wyglądać ich w kioskach. I większość swojej wiedzy na temat motoryzacji tak naprawdę zaczerpnąłem właśnie z tych książek. No i oczywiście oglądałem sobie, czytałem opisy, uczyłem się tych aut ze zdjęć. No i w sumie chyba najchętniej przyglądałem się samochodom, których w Europie nie było albo było ich mało, bo były produkowane gdzieś na jakichś rynkach dla nas wtedy egzotycznych, a takim rynkiem jednak wtedy były też Stany Zjednoczone. Więc patrzyłem też na te Pontiaki Transporty, tak inne od wszystkiego, co się znało, również od innych samochodów amerykańskich, które faktycznie były takie pudełkowate.
Przyszedł moment, że te auta się trochę u nas pojawiały, bo no tak jak mówiłem, był jednak jakiś import do Europy. Niektórzy pewnie sprowadzali je bezpośrednio ze Stanów albo z Kanady, więc jakoś tak na przełomie wieków faktycznie szło taki samochód w Polsce spotkać. No ale lata mijały, ponieważ ich nigdy nie było dużo, to z czasem przestawały jeździć, przestawało się opłacać je naprawiać, zniknęły. No i jak zniknęły z ulic, to z czasem zniknęły też z mojej świadomości i na ileś lat w ogóle zapomniałem, że taki samochód istniał. Aż pewnego razu w roku 21, może 22, w ciągu tygodnia, jeżdżąc po mieście, zobaczyłem dwa takie auta zaparkowane gdzieś na osiedlowych parkingach. I sobie pomyślałem, kurczę, rzeczywiście było takie auto kiedyś i nawet mi się podobało. Ciekawe, czy one jeszcze w ogóle są dostępne? Jeżeli tak, to za jakie pieniądze? Zacząłem się trochę rozglądać. I jako pierwszy znalazłem taki egzemplarz na Pomorzu z niskim przebiegiem, pięknie zachowany, idealnie utrzymany, to tylko że z tym słabym silnikiem 3.1. On kosztował chyba 12 tysięcy złotych, co nie było złą ceną jak za egzemplarz w takim stanie. No ale zanim się zdążyłem dobrze namyślić, czy warto brać 3.1, czy nie warto, to ktoś go po prostu kupił. No ale od tamtej pory zacząłem te ogłoszenia rzeczywiście śledzić. I co już byłem nastawiony na jakiś egzemplarz, to ktoś mi go sprzątał sprzed nosa, mimo że to nie jest za bardzo chodliwy towar. Aż w końcu zacząłem sprawdzać po ogłoszeniach również zagranicznych i we Włoszech trafił się właśnie ten egzemplarz. Wyobrażam sobie, że człowiek, który kupił go w połowie lat 90. we Włoszech, przy tamtejszym systemie podatkowym, gdzie płaci się krocie za wszystko, co ma pojemność powyżej 2 litrów, musiał to kupić człowiek dosyć zamożny, no bo kogo byłoby stać we Włoszech wtedy, żeby kupić sobie samochód z silnikiem o pojemności 3,8 litra. No więc, ponieważ auto jeździło we Włoszech, gdzieś w okolicach jeziora Garda, no to klimat tam jest dosyć łagodny, nic się złego z ramą nie stało. No, nadwozie ma swoje niedoskonałości, no ale jest plastikowe, więc to mu tam nic nie robi. Poprzez znajomego, Michała, któremu również dziękuję, sprawdziłem, że ten samochód jest sprawny, jeżdżący, używany na co dzień. Wiadomo było, że ma niesprawne tylne amortyzatory, bo tu jest samopoziomujące się tylne zawieszenie. I wiadomo było, że te amortyzatory są wylane, no ale to dobra, to jak przyjedzie, to będzie można to wymienić, nie jest to jakaś trudna sprawa. No i właśnie Michał mi go przywiózł. Ubezpieczyłem, zarejestrowałem. Wiedziałem, że te amory są do zrobienia, ale chciałem go sobie wziąć chociaż na weekend, troszkę się pocieszyć, pojeździć sobie. To było w roku 23, jakoś tak wczesną jesienią.
Pojeździłem, nie wiedząc o tym, że ten samochód ma niesprawny wentylator chłodnicy. Tutaj był, jak się okazało, taki system, że poprzedni właściciel musiał sobie ten wentylator włączać jakimś pstryczkiem na kablu poprowadzonym z komory silnika w momencie, kiedy widział, że temperatura za bardzo rośnie. No ale przed sprzedażą ten patent usunął i się nie zorientowaliśmy. No więc postałem trochę w korkach, samochód się zagotował i szlag trafił uszczelkę pod głowicą. No więc auto trafiło na remont silnika całej góry. No tutaj głowice są dwie, więc niestety tej roboty jest więcej. No wydawało się, że dobra, bolało, zwłaszcza finansowo, no ale po takiej naprawie powinno być wszystko ok. Natomiast po naprawie okazało się, że samochód w zasadzie rzucił palenie. Owszem, on tam czasem zapalał, ale trochę grymasił, nie chciał wchodzić na obroty. Nie wiadomo za bardzo było, co mu jest. Michał niespecjalnie miał czas, żeby się nim dalej zajmować, więc potem trafił w ręce Łukasza i Piotrka, którym również z tego miejsca dziękuję, że się nim zajmowali. Piotrek sam ma taki samochód, więc zna go dobrze. Wydawało się, że to jest kwestia niedługiego czasu, kiedy uda się dojść do przyczyny, no i samochód będzie znowu działał normalnie. No tylko że dłubali, szukali, sprawdzali, połowę rzeczy tam pod maską powymieniali, które, trzeba uczciwie powiedzieć, i tak tej wymiany wymagały, bo były już zmęczone czasem i przebiegiem. Ten samochód ma 275 tysięcy nalotu. No a problem jak był, tak został. No i pewnego razu kolega Damian, któremu również dziękuję, polecił mi swojego znajomego mechanika, o którym powiedział, że to jest po prostu facet o naturze pitbulla. Jak już wczepi zęby, to nie puści. Znajdzie przyczynę i ją usunie i się nie podda. Myślę sobie, dobra, to w takim razie uderzamy do niego.
Jak zobaczył auto, podnieśliśmy maskę, popatrzył, popatrzył. Pierwsze co zrobił, wyciągnął bagnet, ściągnął to, co na nim było, powąchał. Benzyna jest w oleju. Pewnie wtryskiwacze leją. Poziom jest strasznie wysoki. No, trzeba zacząć od wymiany wtryskiwaczy. No i faktycznie to się stało, ale niestety na dłuższą metę to nie pomogło. Faktycznie cały układ paliwowy z przodu pod maską był pordzewiały, pozapychany, no ale jego oczyszczenie i wymiana wtryskiwaczy nie pomogły tak do końca. No i Damian, nie, przepraszam, nie Damian, Łukasz, ten drugi Łukasz, też już był blisko poddania się. Ja już też zacząłem zastanawiać się, czy jednak oszukiwać się dalej, czy może po prostu szukać jakiegoś pasjonata, któremu taki samochód się przyda na części. Było blisko do podjęcia tej decyzji. No ale wtedy szczęśliwie Łukasz odnalazł przyczynę. Ja zresztą miałem nadzieję, że on tu będzie siedział obok i opowie wam to sam, ale ponieważ na sam koniec powiedział, że cieszy się, że auto jest sprawne, ale on nie chce mieć z nim więcej wspólnego. Widocznie ze mną też nie chce, bo nie odbiera telefonu. Coś musi być na rzeczy. W każdym razie okazała się winna jakaś badziewna wiązka gdzieś tam pod deską rozdzielczą, która powodowała zwarcie i przez to samochód raz palił, raz nie palił. Jak już zapalił, to kasłał, prychał, kichał, bekał, pierdział, robił wszystko tylko, żeby nie jechać. No i od tamtej pory jest i działa. On oczywiście potrzebuje jeszcze sporo miłości, żeby być stuprocentowo sprawnym. Nie wiem, czy to słychać w czasie jazdy, tym bardziej, że jedziemy powoli i po równej drodze, ale tam z tyłu znowu któryś z amortyzatorów się domaga uwagi. Ale mam już kupione nowe, tym razem nieużywane, takie zwykłe, niepompowane, byleby tylko było wszystko ok. No i cóż, przypuszczam, że ten samochód jeszcze się kiedyś na kanale pojawi, bo chciałbym, żebyście kiedyś zobaczyli go również no, takiego przywróconego do pełnej świetności. Poza tym w sytuacjach, kiedy będę przyjeżdżał do Was na nagrywki, to też będę się starał jak najczęściej przyjeżdżać właśnie tym autem, bo takie było pierwotne założenie, żeby to był służbowy samochód bójt na resorach. No bo w końcu jak się jedzie do kogoś nagrywać stare auto, to od razu się ma plus 10 do respektu, jak też się przyjeżdża starym autem, a nie jakimś kurka Oplem Astra J, no to trochę wygląda niepoważnie. No i taka, słuchajcie, jest właśnie historia mojego Pontiaca Transporta, a przynajmniej jej początek.
Pierwszy szczęśliwy finał już za mną. Oby nie było żadnych więcej przykrych niespodzianek. Coś tam na pewno po drodze jeszcze się wydarzy, ale oby nic takiego, co sprawi, że trwale stracę wiarę w ten samochód i będę chciał się go pozbyć, bo mi się po prostu podoba. Lubię go i chciałbym, żeby został ze mną na długo. Dzięki, że wytrzymaliście do końca tej przydługiej opowieści. Widzimy się w Bujdach na Resorach za tydzień. Do zobaczenia.